Marysiu, w odniesieniu do mody takiej tekstylnej możemy mówić o pewnym must have.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli na przykład są to klasyczne szpilki, sukienka typu mała czarna, dżinsy czy biała koszula. Czy również o takim must have możemy mówić w odniesieniu do biżuterii?
Oczywiście jak najbardziej biżuteryjne must have istnieje.
Super! Porozmawiajmy sobie dzisiaj na ten temat.
Porozmawiajmy. Dobra.
Okej. To jakie kryteria musi spełniać biżuteria, żebyśmy nazwali ją właśnie tą biżuterią must have? Czym jest w ogóle ta biżuteria must have?
Jak sama nazwa wskazuje, must have, czyli coś, co musisz mieć. E, musisz mieć, ponieważ będzie to coś zupełnie klasycznego w swojej formie, e, coś, co będzie bardzo uniwersalne, mm, dzięki czemu będziesz mógł to łączyć z innymi elementami i tworzyć e, mm, pewnego rodzaju zestawy, które będą odpowiednie na różne mm, okoliczności i okazje.
I bardzo uniwersalne, czyli spieszę się, zaspałem, e, wkładam tą małą czarną sukienkę, <laughs> tak, albo dżinsy i t-shirt i nieważne co z tej e, biżuteryjnej szkatuły sobie wyjmę, to to będzie zawsze do siebie pasować.
Tak.
Pyk, pyk, pyk. I jest, e, jesteśmy wystrojeni również w biżuterię.
Dokładnie tak. Zdecydowanie.
Czyli w każdej kategorii biżuterii, czy są to naszyjniki, czy kolczyki, czy, czy bransoletki, możemy mówić o pewnych typach tych must have, tych klasyków.
Mhm. Mhm.
Zacznijmy od kolczyków. Jakie kolczyki są kolczykami must have?
Mhm. Na pewno tutaj będą dwie kategorie, bo będą tak zwane punktówki, czyli kolczyki na sztyfcie wkładane do ucha z jednym kamieniem.
Mhm.
Czy to będzie diament, czy to będzie turmalin, turkus, to są kolczyki, które zawsze warto mieć w swojej szkatułce.
Mhm.
Drugim typem są kółka, tak jak ja na przykład mam dzisiaj na sobie, klasyczne kółka średniej wielkości. Tutaj w zależności od tego, na jakie właściwie mamy ochotę, mogą być też duże,
Mhm. Mogą być z diamentami.
mogą być z diamentami, mogą być na przykład
Małe, a szerokie.
małe, szerokie, mogą być z białego złota.
Mhm.
W zależności od tego, jaki kolor kruszcu lubimy, takim, takim możemy, takie możemy mieć kolczyki. Więc tutaj jest zupełna dowolność. I tak jak mówiłam wcześniej, to są kolczyki, które będą nam, mogą nam towarzyszyć w ciągu dnia, ale też na przykład wieczorem, kiedy chcemy wyjść, nie wiem, na kolację wieczorem, to też możemy do małej czarnej na przykład je założyć.
Ale też są to tak w jeden i drugi typ kolczyków na tyle wygodnych, że również możemy się położyć w nich spać i też nie będzie nam to za bardzo przeszkadzało.
Ja na przykład śpię w kolczykach.
No ja nie śpię w kolczykach w kółkach, bo to może być dosyć niewygodne, ale znam osoby, które też śpią w kółkach.
Nie? I, i co? Analogicznie moglibyśmy chyba podejść do naszyjników.
Tak, do naszyjników także. Ja na przykład dzisiaj mam na sobie trzy różne typy naszyjników, bo mam pierwszy, który mogłabym nazwać must have'em, to jest naszyjnik z małym, drobnym, czarnym diamentem, ale tak jak przy kolczykach, właśnie tych punktówkach, mogą to być inne kamienie.
Mhm.
Więc tutaj mamy klasyczny łańcuszek plus drobny kamień, który może być w, w jakimkolwiek kolorze. Drugim typem są łańcuszki. Ja wybrałam akurat taki, który jest dosyć, no, jest widoczny, bo ma gruby splot i te...
Ale jest fajna dywersyfikacja pomiędzy właśnie tym grubym łańcuchem, a, a cieniutkim, takim włoskowatym łańcuszkiem z czarnym, czarnym diamentem.
Tak. Mhm. Mhm. Także tutaj mamy trzy różne poziomy, dzięki temu one są widoczne, ale też no tutaj mamy taką grę, prawda, od takiego małego, drobnego po nieco bardziej wyrazisty, więc ja bym dodała do must have'ów zdecydowanie łańcuszki.
No tak, to się będzie zawsze bronić, to się nigdy nie zestarzeje, bo jednak łańcuszki mają to do siebie, że nieważne w jakim są splocie, one zawsze dobrze po prostu wyglądają i bronią się.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
A co z bransoletkami?
Jeżeli
Tudzież w ogóle nasz przegubami, ozdabianiem przegubów rąk.
to ozdabianie przegubów zacznijmy może od zegarków, bo wydaje mi się, że zegarki to jest chyba w pierwszej, w pierwszej, w pierwszej trójce bym umieściła must have'ów biżuteryjnych.
Okej. Mhm.
I ja bym polecała must have, z must have zegarkowego zegarki na skórzanym paseczku. Uważam, że to jest w ogóle klasyka, którą każdy powinien mieć. Z klasyczną tarczą, prostą, może być z białego lub żółtego złota. I uważam, że to jest coś, co każdy powinien mieć zdecydowanie, zarówno kobiety, jak i mężczyźni.
Czyli y, właśnie klasyczny design, y, czytelna tarcza, skórzany, wygodny pasek i faktycznie możemy go nosić i do eleganckiego stroju, jako tak zwany zegarek garniturowy, ale również do stroju sportowego, bo po prostu on się obroni z, z każdym, z każdym innym strojem.
Tak. Tak. Mhm. Mhm. Tak. I jeżeli chodzi o zegarki, jeszcze dorzuciłabym zegarki bardziej biżuteryjne, czyli takie, które są bardziej ozdobne, na przykład z drobną obwódką wokół tarczy z diamentami, powiedzmy, i również w białym lub żółtym złocie.
Mhm.
I te zegarki też świetnie wypadają w stylizacjach na co dzień. Jeżeli nawet mamy, nie wiem, jesteśmy ubrani w dresy, ale chcemy poczuć odrobinę glamuru, to możemy taki zegarek zdecydowanie założyć.
No, no dres, tak. Szara, szara dresowa bluza i diamentowy zegarek i mamy zupełnie inny, inny wyraz stylizacji całej, tak?
Mhm. Tak, tak, zdecydowanie, zdecydowanie. I wtedy naprawdę czujemy, że no, no ta biżuteria daje nam taki tak zwany level up i naprawdę myślę, że na co dzień jest to wyśmienity dodatek.
Aha. A jak jeszcze byśmy dołączyli do takiego zegarka bransoletkę?
Jeżeli bransoleta, to mój numer jeden to bransoleta tenisowa, tak zwana tenisówka.
Czyli znowu jesteśmy w eksponowaniu pięknym kamieni, nieprzegadana forma, bo tenisówki nie są przegadane.
Tak. Nie są przegadane, są zupełnie proste, z drobnym sznureczkiem diamentów zazwyczaj. Mogą być też inne kamienie, ale to bransoleta, która no, jest zdecydowanie must have, czy do zegarka, czy po prostu sama może być też noszona, bądź na przykład z diamentem, tak, diamentowy sznureczek, który na przykład możemy też połączyć z taką łańcuszkową bransoletką drobną, prawda?
Diamentowy sznureczek po prostu, taki, tak, aha. Czyli analogicznie kolejnym, kolejnym klasykiem, tak jak mieliśmy w przypadku, w przypadku naszyjników, czy również analogicznie idąc na przykład sznur pereł, w sensie w formie bransoletki, klasyczna, czy to pojedyncza, czy, czy potrójna.
Tak. Tak. Mhm. Na przykład, na przykład. Tak. A jak już zacząłeś mówić o perłach, nie można oczywiście zapomnieć o sznurze pereł, który też musi znaleźć się w takiej must have szkatułce.
No tak.
Zdecydowanie.
Zdecydowanie tak. I kiedyś uważany za element bardzo elegancki, słynne hasło sprzed paru lat oddaj perły, tak, jako element bycia damą
Mhm. Mhm.
i tylko damy mogły nosić, nosić perły. A ostatnio okazało się, że z perłami polubiła się młodzież i mężczyźni ogólnie, mówię tak, ogólnie, ogólnie młodzież i chociażby jadąc tramwajem możemy zobaczyć, że te klasyczne sznury pereł, krótkie takie do obojczyków, są noszone i przez młodych chłopaków, i przez młode dziewczyny do czarnych dresów i wyglądają absolutnie fenomenalnie.
I mężczyźni. Tak. Mhm. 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 Tak.
I wcale nie musi być to spódnica ołówkowa i biała bluzka do, czy na przykład sukienka jakaś koktajlowa do, do tych pereł, ale możemy je nosić naprawdę na co dzień do wszystkiego.
Mhm. Tak, ja bardzo się cieszę z tego powodu, że mężczyźni zaczęli zakładać perły, bo
Cudowne.
To jest naprawdę fantastyczne. Panie, panie cały czas miały jakieś opory, a panowie wyszli przed szereg i postanowili zakładać się na czerwone dywany. Wygląda to genialnie.
Wygląda to genialnie i perły się genialnie nosiły, są bardzo przyjemne w dotyku.
Zdecydowanie, zdecydowanie tak. Ale jeszcze nie, nie wspomnieliśmy o, yy, o takim ważnym elemencie, jakim są pierścionki. Bo tutaj jeżeli chodzi o pierścionki must have, no tutaj myślę, że moglibyśmy się po, popłynąć albo się pospierać.
No właśnie. Tutaj można trochę popłynąć. Tak.
Jaki pierścionek powinien mm, należeć do tej kategorii tego pierścionka?
Tak. No myślę, że pierścionek w stylu, tak jak mamy kolekcję na przykład Simple Fantasy.
Mhm.
To jest pierścionek, gdzie absolutnie forma nie jest przegadana, bo mamy pięknie wyeksponowany kamień w czterech łapkach, bardzo prostą szynę w przekroju okrągłą, bardzo delikatną.
Mhm. Mhm.
Można te pierścionki łączyć ze sobą, tworząc większe kompozycje.
Mhm.
Tak. Można je nosić z obrączką, można je nosić z jakimkolwiek innym pierścionkiem, bo one też się ładnie zejdą.
Mhm.
Forma na tyle modernistyczna, że za, i za dziesięć, i za dwadzieścia, i za sześćdziesiąt lat ten pierścionek będzie wyglądał nadal dobrze, jeżeli mówimy o, o designie, o, o stylistyce.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, więc tutaj myślę, że coś w stylu naszej, naszej kolekcji Simple Fantasy e, to jest zdecydowanie must have, z czego przykładem jest Taylor Swift, którą ostatnio wypatrzyłaś, znaczy nie ją osobiście, a jej zdjęcia w internecie.
To jest must have. Mhm. Dokładnie. Tak. Tak. I co ciekawe, Taylor Swift miała jeszcze jedną fajną rzecz, fajny pierścionek na sobie, tak zwany Eternity Ring, czyli obrączkę z delikatnie usianymi diam- nie diamentami, a rubinami do połowy, do połowy właśnie tej szyny, co też mogłabym wpisać na listę must have, czyli Eternity Rings.
Mhm. Tak, et, obrączki Eternity jak najbardziej myślę, że można, można zaliczyć do, do kategorii must have.
Mhm. Tak.
One są nawet podobne w konstrukcji do bransoletek tenisowych.
Dokładnie. Mhm.
Po prostu prosta, nieprzegadana forma, pasek diamentu, czy to pojedynczy, czy czasami podwójny.
Mhm.
I, i też możemy je łączyć ze sobą, bawić się, bawić się tą, tą formą.
Tak.
I też będzie to pasowało do i stylizacji sportowej, i eleganckiej, i piżamy.
Mhm.
Bo jak chcemy sobie w piżamie być w diamentach, to też możemy.
Mm.
Do czego zachęcamy.
Zdecydowanie, zdecydowanie, zdecydowanie. Chyba mamy to. Czy chciałbyś jeszcze dorzucić coś do y, naszych must have'ów?
Tak. Chciałbym, żeby korale wróciły do mody.
A.
Prosty sznur korali, taki jak mam na przykład dzisiaj i, Jak jechałem do ciebie do Warszawy pociągiem, miałem t-shirt z muchomorkiem i te korale i wyglądało to fenomenalnie, a teraz mam koszulę białą ze spinkami i też ten koral wygląda świetnie, więc kochajmy stare korale, bo często czekają na was w antykwariatach.
No, świetnie.
Bardzo nie kocham.
Dokładnie. No Kuba, jest nisza na rynku, możesz spróbować odtworzyć, odtworzyć produkcję korala i dzięki temu zbić fortunę, tak jak Mikimoto zrobił to z perłami.
Promujemy.
I ty będziesz naszym tutaj, wiesz,
Wolę być trendsetterem i mówić, że to jest na styl na...
czyli robimy pre-owned, pre-loved i wracamy do antykwarycznych korali.
Tak.
Super.
Jeżeli wy macie jeszcze jakieś must have, którymi chcielibyście nas zainspirować, to piszcie w komentarzach. Jeżeli możecie, zostawcie łapkę w górę oraz te wszystkie rzeczy, które tam się robi na, na YouTubie, bo podobno to nam bardzo pomaga, więc będziemy, będziemy wdzięczni.
Tak. <laughs> Bardzo wdzięczni, tak. E, więc co, dzisiaj, za dzisiaj już dziękujemy
A dzisiaj widzimy się za dwa tygodnie w kolejnym odcinku SyncretTalks.
i do zobaczenia.
Do zobaczenia.